Them titties and let's get fucked.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony onkezi, a to kolejny odcinek z Hurtworlda. W tym odcinku pokażę wam nieco zmiany w tym update'cie, który był dwa dni temu. I zaprezentuję wam ogólnie, co tu się zmieniło i tak dalej. A potem przejdziemy do normalnego odcinka, w którym tam jakieś chodzimy sobie po hangarach, takie różne tam pierdołki. No, także lecimy. Zostały wprowadzone takie właśnie płotki, które wyglądają nawet spoko. I w sumie służą tylko do designu. Możemy oczywiście jeszcze robić z drewna. Z drewna lub z betonu. Ale wyglądają fajnie. Jest to ciekawe urozmaicenie. Kolejnym wprowa- kolejną wprowadzoną rzeczą są, jak widzimy, budowania na takich kantach. Przez co będziemy mogli dużo lepiej budować nasze domy. Lepiej, może nie lepiej, ale lepiej się będzie nam to układało, tak? Co jest też bardzo moim zdaniem fajnym wprowadzeniem i fajnym urozmaiceniem. Dobra, lecimy dalej. Następnie zostały wprowadzone, yy, został wprowadzony nowy typ ścian. Bo jak wiemy, były na początku dwa, czyli te duże i te małe. Teraz została dodana trzecia ścianka, tak jakby średnia. I jak widzimy, tekstury się zmieniły, to o tym chyba mówić nie muszę, to każdy zauważył. Także lecimy dalej. Zostały dodane okna. Z, z każdego z typów materiałów możemy je zrobić. Kosztują tyle samo. A żeby mogliśmy, możemy teraz również otwierać i zamykać. To też jest bardzo fajne, moim zdaniem. I to nic nie kosztuje. Po prostu wystarczy zrobić takie, takie okno. A potem wybieramy tutaj okno i klikamy. Możemy otwierać i zamykać. Można teraz sobie zrobić taki fort i potem otwierać te okna i strzelać. Bardzo fajna rzecz. Kolejną rzeczą są schody. Nowe rampy. Bo już nie możemy niestety budować takich stromych ramp jak wtedy. Tylko takie małe. No ale schodki wyglądają bardzo estetycznie i będzie można sobie fajnie w domku je umiejscowić, myślę. Co prawda podejrzewam, że zastąpi sobie co innego, za, za chwilę wam pokażę. Także lecimy dalej. Została, możliwe, została wprowadzona możliwość budowania tak po skosie. Przez co będzie się ciężej dostawać do baz. Bo zamiast zostawiać puste pole, możemy po prostu przez środek naszej, naszego fundamentu walnąć takie oto szlaczki. I C cztery będzie się trudniej dostać, tak? Jest to też fajne urozmaicenie. O, wygląda to tak.
Możemy właśnie tak po skosie budować, też fajna opcja. Następnie zostały zmienione bramy. Tak, teraz jest tylko jeden typ. Obramówki są takie jak były, czyli trzy typy. Lecz bramy są... Tylko tak wyglądają teraz bramy. Takie przerdzewiałe. Ale nie wygląda to źle. Zawsze to jakieś urozmaicenie. Kolejną rzeczą są tak jakby okna, których już chyba nie możemy, z tego co sprawdzałem. Tak, nie możemy. Ale wygląda to ciekawie, jak w takich kościołach starych. Taki gotyk. A raczej, no, fajnie to wygląda. No i takie strome, trójkątne zabudowania. No, jakieś to zastosowanie pewnie będzie miało estetyczne, bo dekoracyjne, niż, aniżeli jakieś pomoc w obronie fortu, czy coś takiego, czy bazy. No ale zawsze spoko. Kolejną rzeczą, oczywiście, moim zdaniem najlepszą w tym update'cie, są w końcu drabinki, po których możemy się wspinać i wchodzić na wyższe stopnie budynku bez konieczności budowania schodów, czy ramp, czy innych rzeczy. I to jest moim zdaniem najlepsza rzecz. Możecie napisać w komentarzu, co wam się najbardziej w tym update'cie podoba. No i zostały też dodane takie filary, co też myślę, że estetyczne, bo naprawdę wygląda to ciekawie. Możemy sobie takie bramy budować. Na przykład w ogrodzie, czy gdzieś tam, gdzie owrągiem posadzone, będzie to wyglądać ciekawie. A jak budujemy na przykład jakieś piętro, które będzie tylko nad górą, to możemy sobie dać takie filary, żeby to wyglądało jak podpórki i będzie naprawdę fajnie wyglądać. Kolejną rzeczą, która została zmieniona, jest zasięg C cztery. Tak, C cztery teraz będzie, tak jakby te budynki teraz, materiały, ściany i tak dalej, są, mają życie, tak? I jak na przykład uderzymy C cztery, to fundament obok może się tak właśnie zamienić w taki jakby popękany fundament. Zaraz to zademonstruję. I ogólnie teraz zademonstruję, jak niszczą się ściany. Możecie zwrócić na to uwagę. Ten domek jest obudowany dookoła ścianami, tak? I zobaczcie teraz, co to jedno C cztery zrobi z tymi ścianami. Mnie to naprawdę zdziwiło, jak pierwszy raz to testowałem. Ale ocencie sami. Czy jest to dobra zmiana, czy raczej zła zmiana. I przypomnijcie sobie teraz, jakie zniszczenia robiło C cztery na poprzednim update'cie, na poprzedniej wersji. Widzicie to? Wszystkie ściany tutaj, czyli dwa bloki dalej, zostały zniszczone po prostu. Teraz wam pokażę.
Jak daleko C cztery może zniszczyć ściany. Szybko to zbuduję. Patrzcie. Stawiam C cztery. Wszystko dookoła obudowane. I teraz się dzieje magia. Patrzcie na to. Ściany, które są położone raz, dwa, trzy, cztery, cztery bloki dalej zostały zniszczone. Aż dotąd zostało wszystko zniszczone. A na przykład te tutaj, które były tak naprawdę bliżej, nie zostały zniszczone, co jest dziwne. Ale zobaczcie. O, i tu popękało. I naprawdę jest to problem, jeżeli chodzi o budowanie baz teraz. Bo jak widzicie, wysadza naprawdę dużo. Tutaj dla przykładu pokażę wam podwójne ściany. To są podwójne ściany, tak, bo testowałem to wcześniej sobie. I zobaczcie teraz, jak to wysadza. Nie jest to już co prawda aż tak widoczne, ale i tak robi to niezłe szkody. Zobaczcie. Podwójne ściany zostały zniszczone na tej całej szerokości. Natomiast z tej strony wysadziło tylko jedną ściankę. A te wszystkie tutaj popękały. Widzicie, te bardziej, te mniej. Czy jednak nie zmienia faktu, że tu wybuchł fundament i tu.
Ale wszystkie podwójne ściany zniknęły. Tu też nie ma już podwójnych ścian. Wszędzie będą, widzicie, tu są podwójne. Możemy znowu walnąć. Tutaj ewidentnie widać, że... Aha, tu nawet fundament widzę teraz. Wybuch, bo została tylko ściana. <laughs> To nieźle. Patrzcie, nawet ta ściana teraz wybuchła. Znikąd. A tutaj tylko jedna. Jest taki fajny odgłos kruszenia się skał. No dobra. To wszystko w tych zmianach. A, jeszcze tam został wprowadzony taki wręcz do niszczenia maszyn. I lampka ścienna, ale o tym nie muszę mówić, bo to są takie pierdoły w sumie. To są główne zmiany, które zmieniają naprawdę grę, szczególnie to C cztery. Bo to, co teraz robi na pustych, jeżeli budujecie pojedynczą ścianę, naprawdę powoduje ogromne zniszczenia, jak widzieliście to w tym przypadku. Także ja się z wami żegnam i do zobaczenia w normalnym gameplayu. Trzymajcie się.
Palić to wolę iść wcześniej, kurwa.
<laughs> Be right back.
No.
<laughs>
U mnie się samo poli w piecu.
A masz ten, a masz
Fajnie.
Gazowe.
ten.
Gazowe.
Elektryczne.
A, gotowe.
Wiadomo, no.
Gotowe.
No tylko coś za coś, nie? Kurwa, tylko podkręcisz,
No, hajs będzie.
No, hajs więcej.
kurwa, to kurwa siano,
O, siedem do pompy.
O, siedem do pompy.
kurwa, leci ciurkiem, kurwa.
Mm.
Kurwa, kto biednemu zabroni bogato żyć?
No właśnie.
No.
No.
To racja, to racja.
<clears throat> O, o, myślnik na hangar.
Bo pełno skrzynek jest na hangarach.
E, to ja jestem.
Na hangarach?
Tak. Ty, ty biegałeś taką... O, ty, dobra.
Tu były, mam dwadzieścia nabojów dałem.
Znalazłem dwadzieścia siedem do pompy. A ty biegniesz... Od tamtej strony biegłeś?
Nie, tu wleciałem.
To dobrze.
I mam klucz, nie, do aut.
O, o no to gitara.
Bo zapomniałem wam zostawić, jak mnie nie było.
Tylko pewnie nie ma aut. Tylko pewnie nie ma aut.
No niszczyłem trochę tu, nie? Ale same farby leciały.
Aha, no to spoko.
Czekaj, tu jest skrzynka.
No to właśnie ja, no to właśnie ja myślałem, że to się zbugowało, nie? Z tymi farbami, a po prostu tak zmienili.
Kurwa, znowu legenda dokłada. Ja pierdolę tej. Chyba czwartą albo dzisiaj trzecią chyba.
Legendę znalazłeś? Legendę znalazłeś? No to trzeba będzie sprzedawać. Ja, ja kładów i tak nie używam. Za D to wszystko i cześć.
O, ani jednego wraka chyba. Wiara zbierała na klucz. A jest, samochód.
O jest. O jest. No właśnie on tu jest od południa.
Trzyosobowy. Inaczej, inaczej się bije w ogóle.
A, rozwal. A, rozwal. Tak? Daj na chwilę wręcz.
Tak, po, tak jak ciśniesz to cały czas.
Daj na chwilę wręcza.
Gdzie jesteś?
Tutaj.
Uważaj, dziki.
A faktycznie.
I tak pojedynczo tak jakby, nie?
Tak jak, tak jak, tak, tak jak widziało się, wiesz, jak patrzyłeś na kogoś, jak ktoś bił, nie?
Nieważne czy masz...
To właśnie tak było widać. Gdzie te dziki zabiją. No dobra, porobiłeś. Masz tego wręcza. Ja jeszcze sprawdzę te tutaj.
No właśnie, miałem to zniszczyć.
A dużo ammo nawet.
trzydzieści bursztynów.
Zobacz, czy tam jest Sasquatch.
Nie trzeba cały czas, nie trzeba cały czas latać na te hangary.
Czy jest Sasquatch tam na zakręcie?
Co? Zobaczę.
dziewięćset do auta.
O, to spoko. To idź z tym lepiej do chałupy. O, koło do auta.
Dobra, to chodź za mną, to zostawimy i pójdziemy może na Sasquatcha, co?
Mhm, mhm. Czekał, to jeszcze dużo skrzynek. W ogóle nikt nie zbierał tego. O, kolejne dziesięć do auto.
Gdzie ty jesteś?
Na końcu hangarów już wszystkie zebrałem, możemy wracać. O, za tobą.
Jestem na drodze na końcu.
O, za tobą.
No dobra.
Dobra, chodź, idziemy. Ale nie ma chyba Sasquatcha. Ktoś upolował.
Właśnie wiara teraz wszyscy kurtki razem.
Zrejdowało.
No, dokładnie.
No bo z jednego tego, tego murku spadłem.
Ale pewnie na kucaku, no właśnie, no właśnie.
Ale kliknąłeś na kucaku, spadłeś, co nie?
No.
Dałeś dupy winczu. O, skrzynka. Może będzie deto, uwaga. Czy to deto? Nie.
To jest koks.
Czy to koks? Posyp.
Kurwa się motek zgubiłem.
Posyp. Jak młotek zgubił? Aha. A jak to jest, że... Aha, dobra, wiem. Proszę mi dać jakieś fajne skrzynki. Ale to jest fajne, że w hangarach się można schować i nie leje.
To realna gra.
Ej, dobra, V V chyba jeździ, mi się wydaje.
No. To V V V trzeba cisnąć.
Bo będziemy sami siebie cisnęli.
No właśnie, podszywacze.
Ta, oni jeżdżą.
Pipki podszywacze. Ale nas jest więcej, nas jest z dwunastu, a ich jest ile? Czterech.
A mi się srać chce.
Się mogą, się mogą jebać. Na ryj.
Ej, w jakim programie najlepiej napisać C V?
Nie wiem, <laughs> nie pisałem nigdy C V.
No ja muszę, kurwa, do szkoły na lekcję przynieść.
To co napisz w PowerPoincie, znaczy w tym, yy, w Wordzie.
PowerPoincie. Tak.
No, w Wordzie.
Zrób prezentację z C V.
Właśnie. <laughs> Durex X Parapet cię zabił, nie?
Masz na jednej jednej prezentacji jakąś informację.
Pozdro.
WordPad? Ja w WordPadzie napiszę.
No, WordPad, Word,
Jak się drukowało?
WordPad.
jeden grzyb.
Jak się drukowało? Aha, tak, dobra. Bo jeszcze muszę później to wydrukować, nie? Że, nie,
Skrzyneczko,
Ej, no
że ten...
pokaż.
kurwa, gdzie jesteście?
No jak gdzie? Na hangarach.
Miałem wyłączone mikro, kurwa, auto było do wzięcia.
No to trzeba było mówić.
Te pierdolone Elmery wzięły Adamkowi i nie mają garażu. Typ nim jeździ, a mnie odpierdolił właśnie typ z zapasową szarą kurtką, którą też zebrałem tam, bo się napierdalali.
Aha, no to mogłeś mówić. Aha.
Czyli co, straciłeś kurtkę?
Znaczy nie swoją, tylko...
No wypadła mi z plecaka.
Tylko wiesz, tak, którą znalazł.
Kurwa. A gdzie zajebali ją?
Tutaj przed domem centralnie, no kurwa, między
Naszym?
A gdzie pojechali?
hangarami a domem.
Aha.
Moja skrzynka jeszcze leży, ty, nie zebrał jej typu.
To idźcie tam ktoś, w Gerlusie i Winczu.
A gdzie jest dokładnie? Przed ich bazą, czy y, przed ich
Lećcie tam.
Co, co się stało, bo
bazą?
Zebrał, jaki kurwa
mnie nie było?
Kto
Yy, przed
śmieć, zostawił tylko
zabrał?
naszą bazę idź, tam leży ten.
steka.
Kto zabrał?
Skrzynka z kurtką.
Nie wiem.
Gdzie leży?
Ale przy nich czy gdzie?
Przed naszą bazą gdzieś podobno.
Przed ich bazą, tak?
Nie wiem nawet kto mnie zabił.
Chodzę tutaj.
Przed bazą tych z tyłu, Gerlusiek.
Przed ich bazą?
Mnie zabił Durex, kurwa.
No.
Ten sam, co zabrał auto, co zabił Adamka.
Durex X Parapet.
A kto zabrał
Ale czerwona kurtka?
Nie.
skrzynkę?
Szara komuś wypadła i on podniósł, czaisz?
Kto strzela Yeti?
No.
No.
Nikt od nas chyba. Yeti nie brał.
I auto było do wzięcia też.
A ja mam trochę ammo i wracam do chałupy.
To bije Yeti.
Ale z tyłu tam? Z tyłu za naszą bazą, czy gdzie?
Tak, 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 tam z tyłu.
To idę tam.
Kto tu bije? We dwóch?
Ale jak stracę kurtkę, to będę grać w C S.
Sam jak ja stracę.
<laughs>
Na hangarach typ z Mausera mnie nakurwia, no chodźcież.
Ale których hangarach? Dużych?
Ma niesławę.
Dużych hangarach czy małych? Się określaj.
Naszych! Leży.
O, czyli to ty strzelałeś.
Inaczej.
Uważaj, bo ci dzik.
Ja leżę, kurwa! Zbierzesz tą skrzynkę, ja spierdalam.
Tak. Uciekaj stąd.
Gdzie? Gdzie?
Mam jeden H P.
Dobra, już tu jestem, Winczu. Spokojnie.
Auto mamy czy nie?
O, niebieski kilo z niego wypadł.
U.
Pobieram.
Nieźle.
Ale gdzie wy jesteście? Co się dzieje? Gdzie, gdzie wy jesteście w ogóle?
No, hangary duże. Kilof zawsze spoko, ja latam z tym, z żelaznym. Tylko też tam coś jest w tej skrzynce, ja bym to sprawdził. Oplujka tu napluła. A w sumie gówno. Dobra. Jeb, zabił mnie parapet. Ale nic mi nie wypadło, bo nie miałem nic.
Gdzie?
A mentor. Zabij, zabij, on ma te rzeczy takie.
Zabiję go.
No to są śmieci jakieś. Ma cztery ammo do pompy czy pięć.
Ale to nie on!
To jest Adamek.
Adamek, tego nie zabiję.
To musisz zabić Durexa X parapet. On ma strasznie dużo niesławności, z niego jeszcze może coś fajnego polecieć. Bo mnie, mnie zabił, mentora zabił.
Mauser.
Ja już tam biegnę. On gdzieś tu niedaleko mieć chatę, bo się zreśpił i od razu mnie zabił. A niebieski kilof zawsze spoko.
Mhm.
No w sumie to bursztynu dużo idzie na te kilofy. A nie pozbierał tego, leży moja skrzynka tam. Idę sobie to zabrać.
Bo nie mamy...
No tam, gdzie mnie zabił.
Gdzie?
No ja też.
A gdzie się zabił? Bo ja jestem na hangarach.
Ta skrzynka dalej tu leży. Dwie osoby tam biegają. Kto to jest? Od nas dwie? A, pozbierał, gówno.
Ja skaczę.
A, ty jesteś tu. To tam są dwie osoby w winczu. Nie wiem.
Kto to? Kto to?
Zabijemy śmieć.
Bo nie wiem, czy zabija.
On rzeczy ma.
Gdzie się strzelacie?
Wiśnia. Kurde, mam... Co ze mnie wypadło? A nic. Sikierka. Ej, za tą typie z winczu.
No! Shotgun mi wypadł.
A, właściwie... Znaczy tam było trzech gości ogólnie na hangarach.
Ale nas porobił.
Oni razem grają. Ten Angry Papa gra z wiśnią.
Okej.
O, Grelusiek właśnie zabił go.
Grylusie, gdzie ty jesteś? No i zabieraj, spierdalaj!
No, zabieraj i uciekaj.
No, co ty, co ty robisz?
Zabieraj...
Ale zobacz, on mnie, on mnie zabił, ja go zabiłem.
Aha, faktycznie.
Ja już tam biegnę.
Tutaj pięć dropów leży.
Pięć dropów tam leży. Biegnij tam, mentor, szybko.
Ile dropa tam leży?
Ja też tam biegnę. Biegniemy tam wszyscy.
Też tam biegnę.
Biegnij!
Oni mają daleko bazę. My mamy bliżej bazę.
A on nie wie gdzie, on nie wie gdzie jestem.
Mamy bliżej bazę.
Mentorski nie wie, gdzie są te dropy.
No, na, zobacz.
Dobra, to jest naprost hangarów, na
Ja już
No.
środku.
dobiegam do Yeti.
Na środ środek hangarów.
Na środku hangarów. Tak jak biegnij, to biegniesz, biegnij prosto.
Cały czas prosto tak jakby. Od tego, od domku tych, tych. To zobaczysz. No, pięć dropów leży.
Tyle dropów leży, że...
To mam niesławę też i
No dobra, to tam.
Ja
To trzeba było
pół
też mam.
kurtki zostawić.
H P.
Jak mnie wkurza coś takiego, że mogliby w tej grze to zmienić, że dwie osoby na, nawzajem mogą się zabić.
A czy to jest, to jest w sumie w, w, w tym w C S-ie
Nie mogę.
Mogą.
też się tak da, nie? Ogólnie we wszystkich strzelankach tak się da.
Mogliby...
Da się.
Nie, nie da się.
Da się, jak za W P strzelasz na przykład, to da się dwóch zabić.
Nie da się zrobić tak, że...
Da się.
Nie w C S-ie się nie da tak zrobić.
Albo ktoś granata rzuci.
Aha, że dwóch naraz.
Nie da się.
Da radę.
Granata rzuci i ty ten.
Nie.
No to zabij
Ej, ktoś tu już
No z
śmiecia.
jest z drugiej strony.
granata tak, ale z pistoletu nie da się.
Zapierdalaj, to jest tam.
Z Mausera lecie do mnie pewnie pruje, mam pół H P.
Jeszcze ktoś tu z łuku strzela.
Nie Mausera.
No Mauser to jest ten, snajperka.
Chodźcie tu. Chodź tu.
Biegnę.
Ja też już tam biegnę. To było pięć, to ktoś musiał zebrać.
Tu jedna skrzynka tylko leży z metalem do kłada.
To jest dalej.
To nie, to nie ta, to dalej, to w środku, w środku, bardziej w środku.
On zebrał pewnie.
Ta z tym...
To dalej, to jest tu.
Tu są już dwóch typa.
Ta z tym wkładem...
Widzisz przed nami, ej.
Ta z tym dokłada jest ten, yy, wcześniej. Oni muszą mieć gdzieś tu bazę. Tu pewnie ich jest baza koło hangarów.
No gdzie jesteście? Gdzie te skrzynki?
Jestem w środku! Jestem przy skrzynkach.
Ja też zbieram wszystko.
I uciekaj.
Zbieraj!
Bo jest tylko jeden środek.
Kurwa, no gdzie ze środka?
I wiśnia cię zabił.
No i pięknie, Wiśnia mnie zajebał.
Weź, szybko Grelusiek.
O Jezu, ile rzeczy.
Wiśnia, halo.
Grelusiek, zbieraj.
I zabić wiśnię. A nie, bo mentor gdzieś w, w ogóle gdzie
Uwaga,
Dobra.
indziej był.
Z- Zebrałem
uwaga tam.
No, i
wszystko.
Spierdalaj.
uciekaj w moją stronę. Ja mam...
Kompas mi wypadł.
Ja mam szare spodnie jak coś.
Spierdalamy! Spierdalamy.
Nie, ja po prostu
No bo żółte ci wypadły, co nie?
I kłada możemy zrobić.
miałem szare.
A, no to jak
Jechać po was autem?
Tak?
chcesz, to mam żółte dla ciebie.
Znalazłeś?
Nie.
Strzela do nas, debil.
Dawaj, jedź po nas. Będzie bezpiecznie. My tu, i tu trzy, czterech typów tam jest, ej,
Strzela do nas, debil.
Nie.
uciekajcie. No, tam jest czterech typa, oni was gonią wszyscy.
O! Ej, zbieraj mnie, pinczu.
No.
Ale nie widzę, gdzie jest...
No właśnie.
U! <laughs> I tak się kończy. Y, Nie mam pompy.
Ej.
Brawo. No ale tu z dwóch typów, to przejedziesz ich.
Onkezi jadę.
Ty trzech typów! Czterech typów! Ja stąd uciekam.
Właśnie, przy, przyjedź ich.
Pierdzielę to.
Ej, ich tam jest w chuj.
Ej, dajcie, daj ktoś mi pompę.
Nie, nie jedź, bo stracimy auto.
Jechać tam w ogóle?
Nie jedz. Wjeżdżasz?
Ale jak wyście to robili, że ten...
Nic nie zrobię.
Jak wyście to robili, że...
Wjeżdżam.
Oni was zamówili, byście ich nawet nie widzieli. I jak oni w ogóle muszą mieć... A wy macie jakie buty? Sneakersy czy zwykłe?
Zwykle, ale on ze snajpy nas
Pierwszy.
Ale on... jak ze snajperki?
pocisnął.
Z pompy do was strzelą.
Otwórz mi.
Nie, ze
Aha.
Ze snajpy.
snajpy!
Obydwu nas zestrzelił, dwie buły nam strzelił.
Nas ze snajpy.
Przeluj. A my przestali gonić. Czyli co, nie macie pompy i czego jeszcze?
Kompas mi wyleciał.
Aha.
Ja tylko kompas straciłem.
Rękawiczek.
Ja tylko siekierkę. Czyli w sumie nic.
Dobrze, że nie kurtki straciłem.
No pompa to też tam jest chwila.
Dobra, ja nic nie straciłem.
Pompa to jest...
Ja snajperę sobie robię, pierdol.
Pompa to jest minuta roboty.
Nie rób żadnej snajpy.
Ciekawe z czego.
A co jest w ogóle na snajpę potrzebne?
A
Dużo i bez
pięćdziesiąt
gdzie...
sensu.
czerwonego.
A.
Znaczy w sumie no... Ten zasięg jednak jest spoko.
Wiertło trzeba, ale już nie ma czerwonego.
No, czerwone się skończyło.
Jak to nie ma?
Maskotki by miał być czerwone.
Aha, bo ty kurtka.